Proszę Państwa, jestem pod Śnieżką Butomacheria. Śnieżka, zakryte jest wszystko. Chcę Wam powiedzieć, że chciałem, chciałem y, nagrać jakiś filmik i jechać do, do centrum, do centrum tego merostwa, ale mówię już za późno, poczta była do trzeciej godziny, już jest po trzeciej, byłem na polskim zegarku. Boję się nawet nakręcać ten film. Zobaczcie, jedzie maszyna stara taka. Wszystkiego strach robić, nawet tego filmiku się boję tutaj brać, ale tylko dlatego, że Śnieżka pisało. Jestem pod Śnieżką, słuchajcie, przysięgam wam, że nie wrócę bez doczki. Yy, przysięgam wam, hołk, to jest słowo rzekłem. Nie wiem, co dalej robić, jak to wszystko wyjdzie. Yy, zaciąłem się w Połtawie i jechać nie mogę, bo mnie nie puszczą, albo mówią, że mogą mnie i rozstrzelać i mogą mnie aresztować, bo niezakonno, czyli nie, nielegalnie, nawet na pieszo nie można mi iść. Ja już jestem gotów na pieszo iść, bez bagażu, zostawić to wszystko, co tą humanitarkę Nikusi wiozę. Także obiecuję wam, że bez, bez doczki nie wrócę, bez dońki mojej, czyli bez córeczki Nikusi. Udowodnię wam, jak, jaka jest wielka miłość. Miłość, miłość przezwycięży wszystko. Jak Chrystus powiedział, a miłości byś nie miał. Ja mam wielką miłość, udowodniłem to. Przyjechałem tutaj. Jestem yy, w Połtawie. Zobaczcie, jest zimno. Słabo się ubrałem. Proszę, tutaj jestem. Nie wrócę bez córeczki. Bez córeczki nie wrócę. Lajkujcie, subskrybujcie, nie wrócę bez córeczki. To jest moje, moje, moja kochana Dońka.